Cześć i czołem, witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o książce, o której powiedzieli już chyba wszyscy, bo miała premierę, zdaje się, w lutym tego roku. A ja przeczytałam ją dopiero teraz, mimo że właśnie wtedy, kiedy miała premierę. Cześć, panie kocie. Właśnie wtedy miała premierę i wtedy ją kupiłam, ale jakoś tak po pierwsze odstraszał mnie gabaryt, nie miałam ochoty czytać tak długiej książki, a po drugie powiedzmy, no jakoś poprzednia książka autorki mnie nie zachwyciła. Chociaż to też dziwna sprawa, bo w zasadzie poprzednią książkę autorki uznałam chyba za najlepszą książkę roku w moim zestawieniu książek, które czytałam, ale im więcej czasu od lektury mija, tym bardziej wydaje mi się, że była to opinia mocno na wyrost i podyktowana ówczesnym zachwytem na autorkę. A tak na chłodno po przemyśleniu uważam, że książka, o której mowa i której tytuł zaraz zdradzę, na nagrody i zachwyty, które otrzymywała, nie do końca zasługuje. I uważam też, że książka, o której będę mówić dzisiaj, również na nagrody i zachwyty no, nie zasługuje. A mowa pierwszą książką, o której mowa, jest Wojna Makowa, a drugą książką jest nowsza książka autorki, chociaż nie najnowsza, bo w momencie, kiedy to nagrywam, Rebecca Kuang już właśnie na polskim rynku ukazała się jej trzecia książka, czyli Yellowface. No nie trzecia, no jeżeli traktujemy Wojnę Makową jako tę trylogię jako jedną, no to trzecia, ale tak naprawdę piąta. Babel, czyli o konieczności przemocy. Babel jest historią Robina Swifta, młodego. Robin był... Tak, Robin był Chińczykiem. Musiałam się upewnić, bo zapomniałam, czy Chińczykiem, czy Koreańczykiem, a to przecież spora różnica. Robin był młodym chińskim chłopcem, ośmiolatkiem czy dziesięciolatkiem, który wskutek epidemii choroby traci całą swoją rodzinę i zostaje zaadoptowany przez bogatego profesora i zabrany do Anglii, gdzie jedynym zadaniem Robina jest się uczyć, bo profesor chce, aby stał się specjalistą od języków.
Cała akcja książki dzieje się w świecie podobnym do naszego, gdzieś na początku XIX wieku? Chyba XIX. Teraz nie mam pewności, ale no, to będą chyba gdzieś mniej więcej czasy wiktoriańskie. Poprawcie mnie proszę, jeśli się mylę i jeżeli czytaliście Babel, bo bardzo to możliwe, gdyż jest to wyjątkowo popularna w ostatnich czasach książka. Moje błędy też mogą wynikać z tego, po pierwsze, że no dość już dawno zapoznałam się z tą książką, a dopiero teraz chcę o niej mówić. A po drugie zapoznawałam się z nią w formie audio, bo czytać jej chyba bym nie dała rady i wydaje mi się, że nie dotarłabym do końca. No ale dobrze, jeszcze parę słów o fabule, więc Robin trafia do Anglii, gdzie ma zostać specjalistą od języków, bo profesor chce, aby zaczął naukę w prestiżowym Instytucie Babel, który to instytut zajmuje się tchnięciem magii w sztabki srebra. No i te sztabki na przykład są wbudowywane w tory, żeby pociągi szybciej kursowały, albo są wszywane w żagle statku, żeby szybciej płynęły. No, mają taką magiczną formę użytkową, która pomaga ludziom w codziennym życiu. No i w ten sposób Babel jakby polepsza gospodarkę, zarabia na siebie i swoich profesorów, zarabia też na państwo. I obserwujemy Robina przez ładnych parę lat życia, od momentu jak jest dzieckiem, przez chwilę, kiedy staje się studentem. No i na studiach poznaje też innych młodych studentów, studentów Babel. Zaprzyjaźnia się między innymi z Raimim, który jest Hindusem, z Victor bądź Victoire, bo tutaj tłumacz, właściwie nie tłumacz, tylko lektor, nie wiem czy na zasadzie, jeżeli zapomniał, no to czytał Wiktor, a prawidłowa wymowa tutaj imienia brzmi Victoire. No ale Victoire też jest, nie pamiętam teraz, Raimi był Hindusem, a ona też jest przywieziona właśnie tak jak i Raimi i nasz Robin, bo to nie jest prawdziwe jego imię, tylko przyjmuje imię i nazwisko Robin Swift, więc zostaje przywieziona z innego kraju. No i właśnie ten jej rodzimy język właściwie każdego z nich jest ich atutem.
No i dołącza do nich jeszcze Letty, która jest córką generała. Mam nadzieję, że nic tu nie mylę. Ale ona powiedzmy jest najbardziej angielska z nich wszystkich i no, jest jakby rodzima na miejscu, no i nie bardzo jest w stanie zrozumieć ich pozycję emigranta obcego w Wielkiej Brytanii. No i teraz tak, wiemy przecież doskonale, że Rebecca Kuang robi karierę uniwersytecką i tutaj tego uniwersyteckiego życia i tego, jak uczelnia manipuluje profesorami, nauką i studentami, jest sporo. Tylko trochę nie rozumiem, co ma na celu ta książka, bo owszem, te translatorskie wstawki, tłumaczenie, skąd wzięły się słowa w danym języku, jak przebiega proces przenoszenia się znaczeń z jednego języka do drugiego, jest bardzo ciekawa. To takich wzmianek mogłoby być kilka, kilkanaście, a one na przestrzeni tej książki są rozłożone tak naprawdę na całości. I w pewnym momencie już nie wiedziałam, czy autorka miała ochotę napisać powieść przygodowo-fantastyczną, czy miała ochotę zrobić wielki, monumentalny esej o języku, o znaczeniu języka, o znaczeniu tłumaczeń, o tym, jacy tłumacze są ważni, o tym, jak ważna jest ewolucja języka i o tym, jakie słowa niosą za sobą moc. W każdym razie uważam, że jak na powieść, która ma być beletrystyką, to jest tutaj tego zdecydowanie za dużo, jest naprawdę męczące, to po pierwsze.
Bohaterowie. Ja rozumiem, skąd wynika taka, a nie inna konstrukcja Robina Swifta, że on miał być takim na początku dupą z uszami, który daje sobą manipulować, który trochę nie ma własnego zdania, który wszystkiego się boi i przechodzi, ewoluuje do człowieka, który rozumie, że poza tą przemocą to tak naprawdę nie ma innego wyjścia, bo wyczerpał wszystkie środki i że to nie on miał rację, tylko jego brat. Tylko że Nie wiem, ci bohaterowie są jacyś tacy, że oni mnie kompletnie nie obchodzą. Nie obchodzi mnie ani Robin, nie obchodzi mnie Raimi, nie obchodzi mnie Victoire. No Letty to już w ogóle została tak skonstruowana, żeby pokazać tę rację, że o, biały człowiek to zawsze musi być tym złym i to będzie taki czarny charakter, taki diabeł w owczej skórze, który tutaj nagle wyskoczy jak diabeł z pudełka i jest zły, bo jest zły, a nie ma kompletnie żadnej motywacji, tak? Tak jak musimy mieć złoczyńcę w filmach Marvela, tak tutaj jedyna biała osoba musi być tą złą osobą, tą, która nie współczuje, która nie rozumie, która nie potrafi się postawić w sytuacji, bo ty nas nie rozumiesz, bo ty jesteś biała i ty tego nie przeżywasz, więc nawet nie próbuj tutaj udawać, że cokolwiek rozumiesz. No i tak, to jest racja. Nie potrafimy się postawić w sytuacji drugiej osoby, nie wiemy, co przeżywamy, nie wiemy, jakie są jej uczucia, nie wiemy, jak traktuje ją świat i inni ludzie, ale Letty jest w tej książce karana tylko za to, że jest biała i to też jest takie niefajne. W ogóle Rebecca Kuang pisze w taki sposób, który mi się nie podoba, bo jest straszliwie moralizatorski. Ona nie pozwala mi samej dojść do żadnych wniosków, tylko musi mi wepchnąć dziecko w brzuch, że o patrz, kolonializm był zły, Wielka Brytania wykorzystywała inne kraje, zabierała im niepodległość, sprzedawała im opium, żeby otumaniać i okradać z zasobów. No tak, no wszystko prawda i wszystko racja, tylko z drugiej strony ona wkłada w usta i w głowy swoich bohaterów takie myśli, których ludzie tamtych czasów na pewno by nie mieli. I to mi straszliwie zgrzyta, bo z jednej strony mamy tę stylizację na czasy wiktoriańskie, a z drugiej no, Raimi i później też Robin mają to myślenie takie typowo współczesne, typowo mocno lewicowe i to naprawdę ze sobą nie współgra, nie pasuje i sprawia, że ten wykreowany przez autorkę świat jest taki naprawdę sztuczny. Jedyne, co w moich oczach ratuje tę książkę, to to, co większości osób się nie podoba, czyli zakończenie. Bo zakończenie mocno nawiązuje do historii wieży Babel, do tego, co się z wieżą Babel stało.
I ono mi się podobało. Wiem, że wielu osobom zgrzyta, że ta historia kończy się tak właśnie, a nie inaczej. Ale mnie się wydaje, że właśnie gdyby zakończyła się w jakikolwiek inny sposób, to byłoby to nienaturalne i nieprawdziwe, no bo jednostka z hegemonem nie wygra, tak? Możemy jako jednostka próbować bić się z państwem, ale państwo zwłaszcza zawsze okaże się silniejsze, zwłaszcza kiedy to jest tak wielkie państwo jak Wielka Brytania, więc to zakończenie wydaje mi się taką naturalną koleją rzeczy i wydaje mi się właściwe, choć tak jak mówię, wiem, że wielu się nie podoba. Koniec końców nie wiem, co Rebecca Kuang chciała tą książką pokazać. Czy to, że jest świetną lingwistką i to taka książka fajerwerk, o zobaczcie, jaka jestem mądra, czy to miał być taki manifest, zobaczcie, bycie obcokrajowcem w świecie białych ludzi nie jest łatwe, czy... No nie wiem. Dla mnie jest moralizatorska, przesadzona, przejaskrawiona, przeintelektualizowana i w ogóle jest w niej wszystkiego za dużo. Gdyby była o 1/3 chudsza, to na pewno nie byłaby taka męcząca, bo tak jak mówię, te wszystkie lingwistyczne wstawki, że to pochodzi z tego języka, to z tamtego, to po 100 stronach to mnie tak nużyły, że miałam ochotę to przerzucać. Bohaterowie poza samą końcówką nużyli mnie, męczyli i nie obchodziło mnie, co się z nimi stanie. Fabuły to tam za bardzo nie ma i wszystko jest takie rozwleczone, rozciągnięte, jak to mówił Bilbo Baggins, czuje się jak masło rozsmarowane na zbyt dużej kromce chleba, więc to było coś takiego. Nie wiem, to jest moja druga książka Rebeki Kuang, ale wydaje mi się, że ta autorka zyskała dużo większą atencję tak naprawdę niż na to zasługuje. No, przede mną jeszcze Yellowface, bo mimo że mam drugi tom trylogii Makowej za sobą na półce, to nie wiem, czy się kiedyś za nią zabiorę, bo chyba mi z twórczością tej pisarki nie po drodze. Ja nie lubię, jak mi się udowadnia. Owszem, to są wszystko, to, co tutaj autorka twierdzi, to jest racja, ale ja nie lubię, jak mi się nie daje samej pomyśleć, nie lubię, jak to jest wszystko takie nachalne.
No nie. Jedyne, co tutaj na plus, to po pierwsze lektor, bo świetnie poradził sobie z czytaniem z różnych języków i tutaj no, naprawdę jestem pełna podziwu, bo nie było to łatwe zadanie, mimo że nie wiem, dlaczego czasem czytał Wiktor, a czasem Wiktuła i ponieważ nie miałam tekstu przed sobą, to dezorientowało mnie, czy to mowa o tej samej postaci, zanim się zorientowałam, że rzeczywiście tak, to po pierwsze. No a po drugie, brawa dla pana Grzegorza Komerskiego, który tę cegłę przełożył, bo to tutaj, biorąc pod uwagę, że musiał się mierzyć właśnie z fajerwerkiem intelektualnym autorki, zobaczcie, jaka jestem mądra, ile znam języków i jak świetnie się znam na tłumaczeniach, to z całą pewnością nie było to łatwe zadanie. Więc jeżeli o mnie chodzi, to o mnie i Babel, i o mnie i twórczość Rebeki Kuang, to na chwilę obecną jestem na nie. Dajcie znać, co Wy o niej myślicie, bo wiem, że wiele osób ma tę książkę już za sobą, bo był taki czas, kiedy po prostu wyskakiwała z każdej lodówki i to już było męczące. Ja póki co serdecznie się żegnam, dziękuję, że byliście ze mną i do następnego razu. Cześć!